Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Łukasz Puchalski. Jestem menedżerem Akademickich Inkubatorów Przedsiębiorczości. To jest organizacja, w zasadzie fundacja, która ma na celu promowanie przedsiębiorczości zarówno wśród młodzieży akademickiej, jak i u absolwentów i osób zupełnie dorosłych, którzy już zakończyli swoją karierę edukacyjną. Akademickie Inkubatory Przedsiębiorczości, tak jak mówiłem, organizacja, która zajmuje się tym, aby młodym przedsiębiorcom jak najłatwiej, jak najtaniej też, co ważne, można było prowadzić działalność gospodarczą w Polsce. Obecnie można to zrobić na dwa sposoby. Jeden tradycyjny, kiedy idziemy do Urzędu Pracy i rejestrujemy swoją działalność, zaczynamy płacić ZUS, e, następnie różne inne składki, plus dodatkowe koszty takie jak księgowość, e, obsługa prawna, wynajem biura lub możemy skorzystać z programu A I P dwa zero, który składa się z założenia firmy w ramach naszej organizacji, zdobywania wiedzy również poprzez pakiet szkoleń, które oferujemy i imprezy integracyjne w ramach naszej społeczności A I P. Założenie firmy w ramach A I P zajmuje około godziny czasu. Podpisujemy umowę z każdą w zasadzie osobą, wystarczy być pełnoletnim. I taka osoba w ciągu godziny już może prowadzić działalność. Nasz pomysł polega na tym, że my jako bardzo duża organizacja dzielimy się z wami, czy z naszym przyszłym przedsiębiorcą, osobowością prawną. To znaczy tyle, że wy z punktu widzenia prawa nie stajecie się przedsiębiorcami, możecie być nadal zarejestrowani albo jako osoby bezrobotne, możecie pracować na etacie, możecie się uczyć. Tak jak mówiłem, A I P są dla każdych osób, dla każdej osoby, która kończyła osiemnasty rok życia. My udzielamy wam tej naszej osobowości prawnej, posługujecie się naszym N I P-em, REGON-em, możecie startować w przetargach, a tak naprawdę prowadzicie w zwyczajny sposób swoją działalność pod własną marką. My w waszą markę w żaden sposób nie ingerujemy. To, jak pracujecie, to zależy tylko i wyłącznie od was. My natomiast zajmujemy się wszystkimi aspektami formalnymi prowadzenia działalności, czyli zajmujemy się waszą, waszą księgowością, pomagamy wam również od strony prawnej. Tak jak tutaj się spotykamy w gronie osób pracujących w branży kreatywnej, w poprzednim wykładzie słyszeliście, jak bardzo ważne są prawa autorskie, przeniesienie tych praw autorskich. My w, naszej, w ramach naszej usługi oferujemy wam porady prawne, które służą, które pomagają wam między innymi na przykład w stworzeniu umowy pomiędzy wami a waszym kontrahentem.
Po założeniu firmy e, otrzymujecie od razu e, od nas wsparcie administracyjne. E, dostajecie dostęp do własnego biura. E, za chwilę w ogóle o naszych biurach i salach konferencyjnych, które mamy, e, będę opowiadał. E, możecie płacić sobie dobrowolnie ZUS. Natomiast tutaj od razu chcę powiedzieć, że każda osoba, nawet osoba ucząca się, bezrobotna, ma taką możliwość płacenia dobrowolnego zusu. Natomiast w przypadku, kiedy macie założoną działalność w sposób tradycyjny, ten ZUS jest obowiązkowy. Przez pierwsze dwa lata ta składka zusu jest obniżona do kwoty około czterystu złotych, natomiast już po dwóch latach wskakujecie na normalny ZUS i to jest tysiąc złotych. To jest tysiąc złotych, które musicie wziąć z własnych e, przychodów, z waszego zysku, który wypracujecie, sprzedając jakieś usługi lub towary. E, natomiast u nas nie ma takiej, nie ma takiego obowiązku, nie musicie płacić tego zusu. Cały program A I P dwa zero, który oferujemy, kosztuje was jedynie dwieście pięćdziesiąt złotych netto miesięcznie. I to, o czym cały czas będę mówił na tej prezentacji, to jest to, co otrzymujecie w zamian właśnie za te dwieście pięćdziesiąt złotych netto miesięcznie. Kolejną rzeczą, która w znaczny sposób wpływa na koszty prowadzenia działalności, jest obsługa księgowa. My zajmujemy się całą księgowością w ramach prowadzonej przez Was działalności. Wy w normalny sposób wystawiacie faktury, w, tak samym, w ten sam sposób przyjmujecie faktury kosztowe. Będę się cały czas opierał na przykładzie studia projektowania graficznego, gdyż ta branża pewnie Wam będzie najbliższa i takie studium przypadku pewnie da Wam łatwo się przenieść być może w Wasze marzenia albo plany w, w otworzeniu własnej działalności. Korzystacie na przykład z usług drukarni, yy, przyjmujecie faktury, tylko że odbiorcą tej faktury nie jesteście, nie jest wasza nazwa firmy, yy, tylko są akademickie inkubatory przedsiębiorczości. To tak jakbyśmy my kupowali od drukarni usługę wydrukowania i następnie, przepraszam, i następnie kiedy jest sprzedawana wasza usługa, sprzedajecie na przykład identyfikację wizualną dla jakiejś firmy, to sprzedawcą tej usługi są akademickie inkubatory przedsiębiorczości. Następną rzeczą, którą oferujemy w ramach programu A I P dwa zero, to porady prawne. Macie ich w ciągu miesiąca dwie godziny i te dwie godziny wystarczą w zupełności, żeby stworzyć, zweryfikować kilka umów, zasięgnąć porad, jeżeli chodzi o przeniesienie praw autorskich, czy jakiekolwiek inne aspekty związane z prawną formą działalności. Musicie wiedzieć, że działalność w A I P jest w zasadzie w stu procentach bezpieczna, gdyż tak naprawdę to my jesteśmy odpowiedzialni za to wszystko, co wy robicie. To, że my widniejemy na tej fakturze, zobowiązuje nas do tego, żeby wszystkie transakcje, które przeprowadzamy, które tak naprawdę wy przeprowadzacie w naszym imieniu, były bezpieczne. Dlatego wystawianie faktur, wykonywanie przelewów, muszę wam powiedzieć od razu, że dostajecie też swój, każda firma dostaje swój, swoje subkonto bankowe, które należy tylko do was. Nie pobieramy żadnych prowizji za ten obrót, możecie mieć naprawdę na tych kontach, zarabiać miliony, te pieniądze będą wtedy naprawdę wasze.
Dostajecie, yy, przepraszam, yy, mówiłem o poradach prawnych. Aha, wszystkie przelewy, wszystkie mm, płatności fakturami, fak-, faktury, które wystawiacie, są przez nas autoryzowane. Czyli nie ma takiej możliwości, że wystawiliście błędnie fakturę lub wypłaciliście sobie pieniądze, nie, nie opłacając podatku dochodowego. W normalnej sytuacji, w przypadku kontroli skarbowej, yy, Urząd Skarbowy ma prawo na was nałożyć mandat karny i pobrać zaległy podatek. W A I P nie ma takiej możliwości, gdyż to nasi księgowi, specjaliści od spraw finansów zajmują się tym, żeby wszystkie wypłaty pieniężne, wszystkie przelewy wychodzące, na przykład płacicie, dajmy na to za utrzymanie domeny czy za hosting strony internetowej, żeby wszystko było w sposób legalny. Czyli zobaczcie, że tak naprawdę wy, działając na ramach naszej organizacji, skupiacie się tylko i wyłącznie na pozyskiwaniu klientów, ich obsłudze i wykonywaniu swojej własnej pracy. Wszystkie aspekty formalne, prawne, administracyjne zostawiacie nam. Następną rzeczą, e, która jest ważna dla każdego przedsiębiorcy, e, to korzystanie z usług innych partnerów biznesowych. Zapewne często korzystaliście z usług chociażby firm kurierskich. Wiecie, ile to kosztuje, natomiast pewnie też zdajecie sobie sprawę, że firmy, które już długo działają na rynku, mają swoją wypracowaną pozycję, mają zupełnie inne stawki. I tak samo sprawa dotyczy się akademickich inkubatorów przedsiębiorczości. My jesteśmy organizacją, która skupia obecnie półtora tysiąca firm w całej Polsce. To są właśnie te startupy, o których mówimy i każda osoba, która zakłada u nas firmę, to tak naprawdę zakłada swój startup i działa w naszej organizacji. Przez dziesięć lat naszej działalności wyszło z, z naszej organizacji sześć i pół tysiąca firm. Takie przykłady firm, które, którym się udało, to w Poznaniu pewnie większość z Was zna firmę Kupony. To już jest spółka obecnie, ona też startowała jako startup w A I P. Kolejna firma Brand dwadzieścia cztery, która zajmuje się monitoringiem internetu i mediów. To jest też startup, który działał w A I P, obecnie działa w Business Linku, czyli w takim naszym drugim produkcie skierowanym już dla firm. Chociażby kolejny przykład, branża odzieżowa Misbehave, to jest firma, startup, który nadal działa w akademickich inkubatorach przedsiębiorczości. Ja zachęcam wszystkie osoby do zapoznania się z tym, co oferujemy, nawet te, które prowadzą swoją działalność w tradycyjny sposób. Być może warto ograniczyć koszty, zwiększyć swoje zyski, żeby z tysiąca złotych, które przeznaczacie na ZUS, przejść na dwieście pięćdziesiąt złotych, z kolejnych pieniędzy, które przeznaczacie na obsługę prawną. Zobaczcie, w Poznaniu godzina porad prawnych kosztuje około stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Tutaj macie dwie godziny miesięcznie. Obsługa księgowa firmy takiej małej, która wystawia co najmniej, dajmy na to, około dwudziestu do trzydziestu faktur miesięcznie, to jest też kolejne dwieście złotych. Jak sumujecie sobie te wszystkie kwoty, to wychodzi takie naprawdę całkiem nie najgorsze wynagrodzenie, jeżeli chodzi o początkującego przedsiębiorcę.
Następną rzeczą, którą oferujemy w, w ramach kontraktów A I P, to wewnętrzna giełda zleceń. Nasza społeczność jest bardzo duża. W Poznaniu samym istnieje już ponad sto firm i to są firmy często, które potrzebują z reguły na starcie zrobienia identyfikacji wizualnej, strony internetowej, strategii marki. Działa bardzo dużo, działa bardzo dużo firm kreatywnych w ramach naszych struktur. I tam możecie wśród, wśród takich firm, które funkcjonują, wśród firm, które zajmują się zupełnie innymi branżami, szukać swoich klientów. I co ważne i co fajne, wy sprzedając swoje usługi firmom, które są już w A I P, nie płacicie V A T-u, czyli jesteście dwadzieścia trzy procent do przodu. Kolejną rzeczą, którą otrzymujecie w ramach A I P i programu dwa zero, to są wasze miejsca pracy. W całej Polsce funkcjonuje już prawie czterdzieści oddziałów A I P. W Poznaniu są dwa, trzeci jest w budowie, będzie przy Wyższej Szkole Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa, to będzie najnowszy inkubator w Polsce. Otrzymacie za chwilę, pokażę wam, jak wygląda karta, karta magnetyczna, która daje wam dostęp do, do takich biur. Wy możecie z tych biur korzystać dowolnie. Każdy oddział A I P składa się właśnie z takiej sali konferencyjnej, którą możecie zobaczyć na miniaturce na dole. Tam jest do dyspozycji internet bezprzewodowy, flipcharty, wyrzutnik lub telewizor, który można podłączyć do komputera. I w takiej sali konferencyjnej możecie się spotykać ze swoimi klientami, możecie się spotykać z własnym zespołem, omawiać jakieś sprawy lub zwyczajnie pracować. Kolejnym pomieszczeniem, które zawsze istnieje w każdym inkubatorze, to miejsce do coworkingu. Tam macie dostęp do komputerów, dostęp do internetu, jest też drukarka cyfrowa i co ważne, wydaje mi się dla Was, macie dostęp do pakietu Adobe z licencją komercyjną, czyli nawet jeżeli nie macie wykupionej, wykupionej licencji na Illustratora, Photoshopa, to wchodząc do organizacji, do A I P, od razu możecie takie produkty, wasze produkty, które projektujecie, sprzedawać w sposób legalny, gdyż my jako A I P posiadamy licencję na oprogramowanie firmy Adobe. Tutaj macie mapkę z, z inkubatorami w całej Polsce. Jedna karta daje wam dostęp do tych wszystkich czterdziestu biur. W sytuacji, kiedy macie na przykład spotkanie z klientem w Warszawie, nie musicie się obawiać o to, żeby wynająć sobie jakąś salę konferencyjną, za którą, pamiętajcie, zaraz wiążą się jakieś koszty. Wystarczy, że zadzwonicie do takiego oddziału. W Warszawie jest siedem inkubatorów i zarezerwujecie sobie na dzień, dwa dni wcześniej salę konferencyjną i możecie się w niej spotykać ze swoim klientem. Zobaczcie, jakie to jest wygodne, jak to pomaga takiemu przedsiębiorcy, kiedy w ogóle ma o ile mniej rzeczy na głowie, może się skupić na swojej pracy.
I tak jak mówiłem, te sale są wyposażone w nowoczesny sprzęt, te komputery nie mają nigdy więcej niż około dwa trzy lata. Są w, mają duże ekrany, więc są wygodne do pracy. Tam zwyczajnie ludzie przychodzą o godzinie ósmej, dziewiątej, dziesiątej, pracują sobie, kończą swoją pracę i wracają do domu. To jest ważne, żeby nie pracować w domu, nie siedzieć, gdyż często jest problem później z pogodzeniem tego momentu, kiedy skończyłem swoją pracę, kiedy nie. Fajnie, kiedy można pójść do miejsca, które nazwiemy, nazywamy swoim biurem, swoją siedzibą. Tam też musicie wiedzieć, że e, automatycznie taki oddział A I P staje się siedzibą waszej firmy i całą korespondencję, którą dostajecie od swoich klientów, odbieracie następnie w takich skrzynkach e, kontaktowych. Każda firma ma swoją zakładkę i tam może sprawdzać, czy nie przyszło, nie przyszło jakieś awizo lub jakiś list e, do firmy. Pracujecie tam, czas waszej pracy jest w zasadzie ograniczony tylko tym, do której godziny jest czynny dany budynek. Jeżeli chodzi o Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu, to śmiało można pracować do godziny dziewiątej, dziesiątej. Gdyby była potrzeba zostać dłużej, gdyż pracujecie nad jakimś projektem, macie niedługo deadline, to też nie ma problemu, wystarczy wcześniej powiadomić, że będzie taka sytuacja, że zostajecie do którejś tam godziny w nocy i sobie pracujecie. Następną rzeczą, następnym filarem, który oferujemy, jednym była firma, o której cały czas teraz opowiadałem. Teraz przechodzimy do pakietu wiedza. Oprócz tego, że dajemy wam osobowość prawną, zajmujemy się wszystkimi sprawami formalnymi prowadzenia waszej działalności, księgowość, umowy, jakiś wynajem. Gdybyście chcieli wynająć swoje biuro, to też nie ma takiego problemu, możecie jak najbardziej to zrobić. Zajmujemy się też szkoleniami i każda firma, która u nas ma założoną swoją działalność, dostaje bezpośrednio dostęp do wszystkich szkoleń, które organizujemy. Takie szkolenia odbywają się kilka razy w miesiącu. Ostatnio mamy taką tendencję w Poznaniu, że jest ich co najmniej jedno, dwa tygodniowo i to są szkolenia z różnych dziedzin. Najczęściej jest to marketing, rozwój osobisty, reklama, już przechodząc do takie szkolenia typowo kreatywne, różne sposoby, praktyki, metody myślenia kreatywnego, które można wykorzystać w biznesie. A także można wydawać, może się wydawać takie prozaiczne szkolenia, ale jak na przykład korzystać z reklamy AdSense, AdWords albo reklamy, reklamy stosowanej na Facebooku lub jak efektywnie prowadzić swojego fanpage'a. Kolejną rzeczą, którą oferujemy w pakiecie Wiedza, to spotkania z mentorami. Mamy swoją bazę mentorów, to są osoby, które już prowadzą swoją firmę lub swoje spółki w tradycyjny sposób i mają bardzo dużą wiedzę z zakresu prowadzenia działalności z biznesu i my organizujemy spotkania z takimi mentorami. To są ludzie z różnych branż, z różnych firm, ale jest to tak sprytnie pomyślane, żeby każda firma ma dostęp naprawdę do kogoś ciekawego, do na przykład specjalisty od spraw marketingu King Crossa, Mamy też ludzi zajmujących stanowiska w spółkach inwestycyjnych. Jeżeli macie pomysł na startup, na jakiś biznes internetowy, który jest łatwo skalowalny, tylko brakuje wam funduszy, na przykład pracujecie nad jakąś ciekawą aplikacją mobilną, to macie dostęp do ludzi, która, którzy wam powiedzą, poradzą, jak się zaprezentować przed potencjalnym inwestorem, jak sprzedać swój pomysł, tak żeby dostać na niego finansowanie i żeby ten pomysł odniósł, realizacja tego pomysłu zakończyła się sukcesem. Ponadto każda firma, która u nas zakłada działalność, w ciągu pierwszego miesiąca przechodzi kick-off. To jest takie spotkanie indywidualne z naszym coachem, który wam pomaga sklaryfikować was, wasz pomysł biznesowy tak, żeby nie popełniać błędów, które już wcześniejsze startupy na przykład mogłyby lub popełniły, żeby wasz model biznesowy był dopracowany. Pewnie w waszej szkole lub na kierunkach artystycznych nieczęsto mówi się właśnie o marketingu, o zarządzaniu, natomiast warto o tych takich pragmatycznych aspektach prowadzenia firmy pamiętać. Dlatego nasi specjaliści są do waszej dyspozycji, żeby wam pomóc po prostu prowadzić tę firmę od tej strony też biznesowej, nie tylko obsługi waszych klientów, sprzedaży, ale też od modelu biznesowego, ustawić jakieś kamienie milowe w waszej działalności, nauczyć was, jak wyznaczać sobie cele, jak je realizować, jak sprawdzać, czy po prostu nasza firma się rozwija, stoi w miejscu, czy być może jest z nią coś nie tak, że w ogóle zaczyna, przed, znaczy przynoszenie strat w ramach A I P jest niemożliwe, to jest kolejna zaleta. Wy po prostu nie możecie wygenerować jakiegoś, jakiejś straty, którą byście musieli pokryć z własnej kieszeni. Więc to też jest kolejna, kolejny aspekt bezpieczeństwa prowadzenia działalności w akademickich inkubatorach przedsiębiorczości. I ostatnim filarem, który, który, który jest w, w A I P w programie dwa zero, to filar społeczności. Tak jak wam mówiłem, w całej Polsce istnieje obecnie półtora tysiąca firm, w Poznaniu to jest sto firm lub spółek, gdyż mamy też firmy takie, których istnieje kilku właścicieli. My organizujemy różne spotkania, tak zwane miksery, które polegają na tym, że dwie lub trzy firmy prezentują się na takim spotkaniu, opowiadają o tym, czym się zajmują, chwalą się swoimi sukcesami. My wraz z różnymi naszymi mentorami lub jakimiś zaproszonymi gośćmi, które zawsze staramy się, aby dobór tych gości był dosyć prestiżowy. Następnie później istnieje możliwość porozmawiania z takimi osobami odnośnie swojej działalności. Przykładowo ostatnio na mikserze mieliśmy zaproszoną panią Izabelę Łukomską-Pyżalską, to jest prezes klubu Warta, współwłaściciel firmy deweloperskiej. Również swego czasu pojawiała się u nas córka pani Grażyny Kulczyk. To są osoby, które dzielą się również, one mają takie krótkie prelekcje, opowiadają o swoim biznesie.
Następnie oceniają jedną z, oceniają te dwie firmy, wybieramy lepszą, gdyż prowadzimy taki ranking naszych startupów w całej Polsce. Na końcu zawsze raz w roku jest impreza na wybranie startupu roku. Startup roku to jest firma, która dostaje, w zeszłym roku to było bodajże dwadzieścia tysięcy złotych na swoją działalność. Następnie jej pomysł, skupiają się wszyscy mentorzy z Polski, pracują, żeby pomysł tej firmy został jak najszybciej, jak najlepiej zrealizowany. I firma, która wygrała właśnie zeszłoroczną edycję, poleciała do Doliny Krzemowej i została umówiona z przedstawicielami firmy Google, a ich projekt, aplikacja wspomagająca edukację zostanie wprowadzona na dwudziestu wyższych uczelniach w Stanach Zjednoczonych. Tak więc wsparcie nasze naprawdę jest duże. Pomyślcie, czy urzędy i instytucje państwowe w Polsce mogą wam pomóc w podobny sposób. Czy też macie osoby takie jak ja, takiego menadżera, który zajmuje się pomocą takim firmom. Jeżeli mają jakiś problem, zawsze mogą do kogoś, do, do jednego z nas zadzwonić, poradzić się, zapytać. Wydaje mi się, nawet jestem pewien, w Polsce nie ma instytucji, które by wspierały, jeżeli chodzi na przykład taki urząd pracy, które byłyby do, do dyspozycji dla młodych przedsiębiorców. Organizujemy również imprezy sportowe. Jeżeli ktoś ma ochotę sprawdzić się w squasha, w piłkę nożną, to również jest taka możliwość. Są ogólnopolskie rozgrywki startupów. Na tych, na takiej Startup Cupie również można wygrać ciekawe nagrody. I kolejną rzeczą, o którym wam opowiem, to jest Seed Capital, fundusz inwestycyjny. Każda firma po trzech miesiącach prowadzenia działalności w naszej organizacji ma możliwość wzięcia udziału w konkursie, w zasadzie w konkursie, w rekrutacji na fundusz inwestycyjny. Za piętnaście procent udziału w swojej firmie otrzymacie sto tysięcy złotych. Pomysł Seed Capitalu jest taki, że szukamy firmy pokroju Facebooka, Skype'a, czyli jakiś ciekawy pomysł, super realizacja, której brakuje tylko pieniędzy, żeby ją rozpocząć. My w Poznaniu już możemy się pochwalić jedną firmą, która otrzymała takie finansowanie. To jest firma, która produkuje fotobudki. Taką fotobudkę możecie znaleźć w Malcie. To jest nasz poznański produkt. Ta firma działa w ramach Akademickich Inkubatorów Przedsiębiorczości i taka firma otrzymała właśnie sto tysięcy złotych dofinansowania na swoją działalność. To dofinansowanie jest bezzwrotne, nie jest to żadna forma kredytu, tak jak obecnie wyglądają dofinansowania, w zasadzie kredyty z Unii Europejskiej. Oni dostali te pieniądze, jeżeli im się uda, to super, jeżeli nie, no to w takim razie nikt nie będzie, to było ryzyko inwestora. Tak więc kończąc, Moją prelekcję. A I P oferuje Wam prowadzenie, w zasadzie przetestowanie własnego pomysłu, przetestowanie, czy Wasze produkty, Wasze usługi mają szansę odnaleźć się na rynku, czy Wasi klienci dokładnie tego chcą, co Wy im oferujecie. Możecie to u nas wykonać absolutnie bezpiecznie, gdyż tak, tak jak mówiłem, macie u nas pomoc prawną, a poza tym pod wszystkimi umowami, pod wszystkimi fakturami zawsze podpisują się akademickie inkubatory przedsiębiorczości. Wy natomiast musicie wiedzieć, że swoją firmę prowadzicie pod własną marką i w momencie, kiedy nagle będziecie chcieli przejść na tradycyjną działalność, założyć może jakąś większą spółkę, nie ma problemu, w każdej chwili możecie wyjść z A I P, możecie być u nas tak długo, jak tylko chcecie, nie ma żadnych ograniczeń już czasowych. Nie ma też już żadnych ograniczeń wiekowych. Naprawdę w naszej organizacji działają osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia i radzą sobie całkiem świetnie. Tak więc wydaje mi się, że tak jak wy, ludzie młodzi, ambitni i przede wszystkim pracowici, śmiało możecie próbować przetestować swoje pomysły. Całkowity koszt prowadzenia działalności gospodarczej w ramach akademickich inkubatorów przedsiębiorczości to dwieście pięćdziesiąt złotych netto miesięcznie i ani grosza więcej. To, co natomiast zarobicie, jeżeli chodzi o wypłatę waszego wynagrodzenia, to my to wykonujemy w ramach umów o dzieło i wasze pieniądze, wasza wypłata z waszego konta wędruje po podpisaniu takiej umowy w ciągu jednego dnia na wasze konto. To wszystko, co chciałem wam powiedzieć o naszej organizacji. Teraz was zapraszam, jeżeli macie ochotę ze mną porozmawiać albo macie jakieś pytania, do punktu konsultacyjnego. Dziękuję bardzo.